I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Four minutes. Eh. I'm out of time and all I got is four minutes. Come on. Yeah. Ha. Break down, come on.
Hey! Uh, come on, Madonna.
Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my stroll.
Uh, well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll. Mm.
I want somebody to speed it up for me, then take it down slow. There's enough room for both.
Well, I can handle that. You just gotta show me where it's at. Are you ready to go? Are you ready to go?
Come on.
If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it, it must be real. Just say the word and I'ma give you what you want.
Time is waiting.
We only got four minutes to save the world.
No hesitating. Grab a boy.
Grab a girl.
Time is waiting.
We only got four minutes to save the world.
No hesitating.
We only got four minutes. Four minutes. So keep it up, keep it up, don't be afraid. Hey, Madonna, uh, you gotta get on my
hop. Tick tock, tick tock, tick tock.
That's right, keep it up, keep it up, don't be afraid. Hey, Madonna, uh, you gotta get on my
hop. Tick tock, tick tock, tick tock. Sometimes I think what I need is a you intervention. Yeah.
And you know I can tell that you like it, and that it's good by the way that you move. Oh, hey.
The road to hell is paved with good intentions. Yeah.
But if I die tonight, at least I can say I did what I wanted to do. Tell me, how about you? If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want.
Come on.
If you feel it, it must be real. Just Say the word and I'ma give you what you want.
Time is waiting,
We only got four minutes to save the world.
no hesitating. Grab a boy, time is waiting,
Then grab a girl. We only got four minutes to save the world.
no hesitating.
We only got four minutes, four minutes.
So keep it up, keep it up, don't be afraid. Hey, Madonna, uh, you gotta get 'em up, hop.
Tick tock, tick tock, tick tock.
That's right, keep it up, keep it up, don't be afraid. Hey, Madonna, uh, you gotta get 'em up, hop.
Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. E, kolejny odcinek już dwunasty Madden N F L. Ostatnio wygraliśmy mm, Cincinnati Bengals. Jak widzicie, mamy teraz y, kolejkę przerwy. Moi drodzy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeśli się okaże, że mm, odcinek potrwa dłużej niż dziesięć minut, jakieś treningi, wywiady, to będzie to osobny odcinek, ponieważ jest to kolejka po prostu normalna, także czemu by nie. Ogólnie trochę się pozmieniało ostatnio, mamy tutaj y, level po ostatnim fantastycznym meczu bez Davante Adamsa, niestety kontuzja na szczęście dla nas. Jest to kontuzja, moi drodzy, tuż y, właśnie przed tą przerwą. Także jest szansa, że właśnie mm, mm, Davante wróci y, do gry już niebawem. My sobie tutaj zrobimy upgrade. Y, my mieliśmy dwa punkty y, do wydania, wydaliśmy. No i co, nie zwlekamy z czasem, nie zwlekamy, nie zwlekamy i lecimy, moi drodzy, następnym, następną kolejką. Zobaczymy, co się stanie. E, będzie to kolejka dziewiąta, e, z tego co widzę. Nie, dziesiąta chyba. Dziesiąta. No i tak, dziesiąta i potem gramy z Miami Dolphins. E, no i coś tutaj jest. Dobra. No, jakaś cutscenka. Coś się wydarzyło. A. Okej. Zobaczę sobie wiadomości może. Gabor Gaborski. Widzimy cię, tak jest, ja też was widzę. Tak jest, same dobre. No i sprawdźmy jeszcze sobie jedną rzecz. I znowu, Raiders Gabor Gaborski set up in five touchdown games. Gabor Gaborski was responsible for nearly all the Raiders points of as he dropped in five touchdowns in the win against the Bengals. Okej, czy to oznacza, że drugi raz z rzędu dostaniemy nagrodę e, kolejki za najlepszego zawodnika ofensywnego? Już tutaj się pniemy, już za niedługo, już tutaj wyprzedzamy kolejnych e, quarterbacków.
Okej, In-Season Awards. Weekly Awards. Tak jest, to jest drugi sezon z rzędu, Gabor Gaborski, proszę bardzo. I zobaczcie, kto tutaj dostał ostatnie nagrody. Patrick Mahomes, e, Richardson z... Okej, Lamar Jackson, Joe Burrow, Joe Burrow, okej. C J Stroud, czyli Joe Burrow miał dwa razy z rzędu, ale teraz Gabor Gaborski, proszę bardzo. Tak jest, tak jest, o to chodzi. Dobra, moi drodzy, czas przejść do konkretów, czas zobaczyć, o co nam do, ma nam do zaoferowania ten krótki, ta krótka kolejka bez meczu, zobaczymy. Teammate chce rozmawiać, okej. Porozmawiamy więc z nim. Siłownia, ciężary, ciężarownia. Widać tutaj sztangi. Hey Gabor, how's it going? O, Davante Adams, konfuzja. What's up? Okej, czyli przy, w kar- zrobiliśmy trzy tysiące yardów. O, no wygrana nad statystykami, tak jest. Thanks, but these numbers mean, mean nothing. It's all about wins. Tak jest. Dążymy do zwycięstwa, a inaczej. Thanks, man. Let's stick together and make around this thing. Okej, czyli będzie jakiś boost. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Mamy jakiegoś boosta. Super. Mamy jakiegoś boosta. Yy. Jeszcze mamy jakiś inny event. Spotkanie z trenerem. Pierce'em. Hey Gabor. Glad you stopped by. Okay. Hey Coach Pierce, what's up? Co tam słychać? Extra practice daje, jedziemy. Extra practice. Tak jest, extra practice. My jesteśmy, kurde, pracusiami. My jesteśmy, jesteśmy super pracusiami, czyli bez, zrobimy sobie trening. Sure thing, coach, ok, let's go. Czy będzie jakiś trening jeszcze?
Może zrobimy sobie takie krótkie podsumowanie, moi drodzy. Tak, no tutaj mieliśmy dużo questów ostatnio. E, Przeszliśmy breakout i za niedługo przejdziemy w ogóle, e, moi drodzy, tylko trzysta X P, no niecałe trzysta siedemdziesiąt pięć punktów. E, brakuje nam do osiągnięcia poziomu Rising Star, gdzie między innymi jest League of czy Brock Purdy. Jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. Za niedługo będziemy mieć level dwudziesty i będziemy się zbliżać do... Mm, będziemy się zbliżać do levela dwudziestego. Może sobie zrobimy jakąś garść statystyk, po prostu podsumowanie. Tego po prostu nie ma w odcinkach za bardzo, także zobaczmy sobie na ligę, jak to wygląda. N F L Standing. Moi drodzy, jak to wygląda w świecie N F L? No chyba jesteśmy niepokonani. Raiders, tak jest, osiem jeden, sześć dwa Eagles, Seahawks sześć dwa, Bills sześć dwa, Jaguars sześć trzy, Jets sześć trzy. Jakieś zaskoczenie, jak to na końcu. Czy jest jakaś drużyna, która ma zero? Nie ma. Bears jeden siedem, Vikings jeden siedem, o kurde, Commanders jeden siedem. Patrzcie, oni się dostali do playoffów w tym sezonie, oni się w tym roku też dostali do playoffów, kurde, symulacja, Titans, ok, Giants, ok, Broncos też się dostali do playoffów trzy sześć, Buccaneers też się dostali do playoffów trzy sześć, Texans cztery pięć, Cardinals cztery pięć, Chiefs cztery cztery, Chargers cztery cztery, forty-niners cztery cztery, ale się nam liga zrobiła, wow. A jest jakaś drużyna, która ma zero dziewięć chyba tam widziałem, czy, czy mi się to wydawało? Chyba mi się coś wydawało, chyba nikt nie ma zero dziewięć. Nie, Patriots mają zero dziewięć, czemu nie byli pokazani w tabeli? Aż dziwne. Dobra, zobaczmy sobie, jak, jak to wygląda. Sprawdźmy sobie, jakie mamy szanse na playoffy jeszcze właśnie. Zobaczmy, jakie mamy te szanse na playoffy, jak mecze gramy. Okej. Dobra, to mamy, to mamy. I teraz tak. Dolphins no zasięgu. Broncos tym bardziej. Chiefs. O kurde, kolejny mecz Kansas. Ojej, że Patrick Mahomes będzie chciał zrobić rewanż na nas. No, oni będą chcieli zrobić rewanż na nas. Szczególnie, że walczą o życie. Tampa Bay, no ciężki mecz. Falcons. O, będziemy mogli się zrewanżować Jacksonville. O kurde. Nie, myśmy z, Panthers, z Carolina Panthers przegrali. Jezus, czemu mi się wydawało, że Jacksonville przegraliśmy? Ja pierdolę. Dobra, zobaczmy. Ile? W ogóle mamy bilans osiem jeden, także tak naprawdę wystarczy nam dwa mecze wygrać, żeby wejść do playoffów. Z kim możemy mieć łatwe punkty? No szczerze, że sami wygraliśmy wysoko. To jest szansa, no. Broncos też ma tylko trzy sześć chyba. Tampa Bay, no kurde, to powiem wam, dobra, nie będziemy, nie ma co gdybać, ale no takie fajne mecze nam się szykują. Playoff picture.
No to będziemy mieć już niektóre zapewnione te, te miejsca właśnie. Yy, dobra, lecimy dalej. Stats Awards patrzyliśmy. Nie ma co chyba na to patrzeć. Tu jeszcze możemy sprawdzić, czy coś tutaj jest ciekawszego jeszcze, ale... No tutaj się pniemy w górę. Watch stats. O! No powiem wam, że tutaj jest ciekawie. Ofensywa, może... O, druga ofensywa nagle, nice. Defensywa, trzecia defensywa. No to to jest... No to jest, powiem wam, że gruba statystyka, nie powiem. Jeszcze zobaczmy, co ma do zaoferowania tutaj menu główne. O, zobaczmy tę kontuzję Devonty na koniec jeszcze może odcinka. Nie, już nie ma tej kontuzji. Okej, czyli Devonte miał na jeden mecz, zajebiście. Zaje, kurwa biście. Zobaczmy sobie na e, Dolphins. Miami, zobaczmy sobie na drużynę z Miami, czy oni coś tutaj nie mają. Nie, tutaj też jakieś Chiefs. Dobra, nieważne. Moi drodzy, dobra, no to tak mówię, skipniemy sobie następny odcinek, w takim razie sobie nagramy to na spokojnie, tutaj taka pogadanka. Myślę, że spoko. Mm. No, nie chcę tutaj, bo tutaj widzicie, zanim zrobimy jeszcze kolejny odcinek, to minie kolejne pół godziny, jak to mecz trwa i długi odcinek wyjdzie, także co, moi drodzy, taki odcineczek, no musi być taki jeden w sezonie, powiedzmy, gdzie rzeczywiście nie mamy żadnego meczu, także co, dzięki za obejrzenie, skipujemy tą dziesiątą kolejkę, Las Vegas Raiders idzie po swoje yy, i czeka nasz yy, mecz yy, z Miami Dolphins, także do usłyszenia w następnym odcinku już w niedzielę, do zobaczenia, cześć!